Dzisiaj temat jest wyjątkowo interesujący, a są nimi robaki, o których <laughs> opowie nam Kasia Pukacka. Kasiu, dzień dobry.
Dzień dobry.
Kasiu, jak to się stało, że nagle weszłaś w robakowy świat? <laughs> Brzmi dziwnie, ale...
Tak, brzmi dziwnie. Weszłam w robakowy świat, bo postanowiłam chyba, że prędzej ja zjem robaki, niż robaki nas zjedzą, co jest nieuchronnością. Nie, tak naprawdę to była jakaś sobota, poranek, research internetu, podawałam mojemu psu karmę, ja jestem wegetarianką i takie krótkie, może nawet nie przemyślenie, błysk. Kurczę, może można coś innego podać zwierzakowi. No i tutaj po nitce do kłębka okazało się, że tak, jest alternatywa. Co ważne, alternatywa dużo zdrowsza dla samych zwierzaków i dla planety.
Bo to jest ważne, tego jeszcze nie powiedzieliśmy, że tematem rozmowy są robaki dla zwierząt i nowa marka, którą stworzyła Kasia, marka o nazwie Petule.
Tak.
Brzmi nieźle. A zależało mi na spotkaniu naszym, dlatego że ty przez całe życie zawodowe zajmowałaś się marką, marketingiem, budowaniem marki dla innych, a teraz budujesz ją dla siebie.
Tak, zajmowałam się marką i marketingiem, czyli dostawałam produkt, na którego nie miałam najczęściej żadnego wpływu i miałam zrobić z nim coś, żeby on się sprzedawał. To coś to było różnymi narzędziami marketingu osiągane i nie będę teraz tutaj skupiać się nad tym. A tu pierwszy raz tak naprawdę mam możliwość w swojej karierze zawodowej, w ogóle w swoim życiu stworzyć coś od początku, tak? Czyli ten sam produkt jest moim pomysłem, ten sam produkt będzie wytworzony na podstawie moich oczekiwań, więc ja potem będę wiedziała, co chcę mówić, dlaczego i jak o nim opowiadać.
I co więcej, będziesz sama siebie rozliczała z efektów.
No sama siebie może nie, bo też mam partnerów, przyjaciół, którzy są ze mną w tym projekcie. Natomiast tak, ja będę odpowiedzialna za to, co przygotowuję, stąd też zaangażowanie jest na zupełnie innym poziomie.
A wiesz co, pytam też z tego powodu, że przed spotkaniem widziałem prezentację, którą masz taką jakby opis produktu.
Mhm.
No jest to takie naprawdę dojrzałe narzędzie marketingowe, gdzie jest cała analiza rynku, analiza konkurencji, produktów, potencjału, czyli jednak ta wiedza, którą masz zdobytą przez lata, przydała się.
Tak, ona na pewno się przydała, ona jest taką immanentną częścią już moich kompetencji, więc nie jestem nawet świadomie się w stanie odciąć od tych rzeczy, których się nauczyłam, które gdzieś mam wypracowane, więc jakiekolwiek spojrzenie nawet na mój nowy produkt, no będzie korzystało z mojego doświadczenia, tak? To jest tak jak z nauką jazdy na rowerze. Jeżeli kiedyś ktoś się nauczył jeździć na rowerze, dostanie ten rower po nawet 20 latach, no nie pojedzie nim do tyłu, tak? Tylko będzie jechał do przodu, bo zna tą mechanikę.
Ale jak to jest podjąć decyzję o tak dużej zmianie, że nagle decydujesz się zamknąć pewien rozdział i zająć się czymś zupełnie nowym, po części innym i powiedzieć, teraz lecę w tamtą stronę.
Mhm. Najzupełniej szczerze, nie wiem, jak to jest podjąć decyzję o tak dużej zmianie.
Tak.
To nie była decyzja, kojarzy mi się z procesem takim poważnym, myślowym, zastanawianiem się, robieniem sobie analizy słoty bądź nie słoty, w zależności od naszych kompetencji, umiejętności. Natomiast tu był taki impuls, emocje i taka mocna wiara w to, że to się uda. Więc co do decyzji, no być może można to nazwać decyzją, ale na pewno to nie był długotrwały proces myślowy. Ja po prostu uwierzyłam, bardziej wiara w to, że to wyjdzie. Jest to mocne, fajne i my sami niedługo będziemy jeść robaki.
Kasia, marketing strasznie wypala. Praca w agencji marketingowej, reklamowej, no to jest one way ticket.
Mhm.
Nie? Startujesz i po paru latach czujesz się kompletnie wypalony. Ciebie robota nie wypaliła, skoro...
No, chyba jeszcze nie. Wręcz ta ilość pracy, ilość projektów, ilość marek, z którymi miałam do czynienia, pokazała mi, że jeszcze jest przestrzeń na coś właśnie własnego i coś nowego, tak? Ja bardzo często pracowałam z innowacjami, pracowałam też z markami, które już funkcjonowały na rynku i widzę, że ten potencjał jest ogromny. Marketing jest dla mnie zabawą, jest rzeczą, którą ja lubię robić i będę robić na pewno tak długo, jak mi to będzie wychodzić, jak innym będzie się to podobać.
Czyli jednym słowem, jak już marka, nasza marka, pokażemy ją znowu, marka Petule zajmie miejsce na półce, na samej górze półki, to będziesz z przyjemnością tworzyła nowe kampanie promocyjne, tak, w oparciu o lata doświadczeń.
Tak? Tak, będę tworzyła kampanie promocyjne, natomiast czy ja będę promować produkt, czy to, co produkt zapewni naszym zwierzakom i naszej planecie, to jest druga kwestia.
No właśnie, bo to jest rzecz, którą też chciałem podnieść, tak jak rozmawialiśmy wcześniej, Dla Ciebie ten parametr zysku jest ważny, ale kluczową kwestią, która Cię skłoniła do tej decyzji, było to, że ma to pewnego też rodzaju misję, którą czujesz i którą chcesz realizować.
Mhm. Zdecydowanie i to był chyba główny taki motor, który uwiarygodnił wewnętrznie ten proces decyzyjny, o którym tu mówiłaś, którego nie było, dlatego tak łatwo mi to przyszło, bo to jest w zgodzie z moją naturą, z moimi przekonaniami, z wegetarianizmem, z dbaniem o środowisko, o naszych przyjaciół tak naprawdę, o zwierzęta. Ja mówię te hodowlane, które cierpią, ale też te, które są z nami, czyli zapewnienie naszym psom, naszym kotom jak najlepszych wartości odżywczych, a ta karma z insektów to właśnie zapewnia.
Na pewno świat się zmienia, to w ogóle bez dwóch zdań. Jak patrzę na to, co dzieje się wokół, to widać taką większą świadomość ludzi o tym, co jest rzeczywiście ważne. I takich firm jak Twoja, które idą nowym nurtem mówienia o marce, jest chyba sporo.
Mhm. Tak, i to jest chyba bardzo przyszłościowe podejście, bo patrząc na młode pokolenie, bo oprócz tego, że jestem marketingowcem, jestem też mamą i dwudziestoparolatka, ja widzę to odejście. To jest fajne od konsumpcjonizmu. Ci młodzi ludzie są troszeczkę, może nawet nie troszeczkę, ale mocno w opozycji do tego, kim my byliśmy jako młodzi i dla nich inne wartości będą motorem w ich procesach zakupowych, bo one nadal będą, tak? I nadal będziemy je nazywać fachowo procesami zakupowymi, ale będą to bardziej świadome wybory, mniej kierowane wewnętrznym egoizmem, egocentryzmem.
Brzmi dobrze. Aby tak się rzeczywiście stało, bo...
Ja wierzę w młodych.
I to jest fajna rzecz, bo wiesz co, wiele osób mówi, że to młode pokolenie to tylko Instagram, nic im się nie chce i są leniwi. A ty mówisz dokładnie odwrotnie.
Nie, zupełnie nie. A że leniwi są? Nie, oni po prostu nie będą chomikami w tych kółkach, ale ja nie uważam, że są leniwi. Są bardzo mądrymi, otwartymi ludźmi i myślę, że musimy im zaufać i dać im
Też tak uważam. Tu jesteśmy akurat zgodni, bo świat potrzebuje zmian, potrzebuje nowych, świeżych rzeczy, potrzebuje odejścia od pewnych dogmatów, które się troszkę zdewaluowały, więc no, trzymam kciuki za siebie, za twoje produkty, za młode pokolenie, które będzie z nich korzystać, będzie tworzyło swoje własne.
dużo miejsca.
No i co?
No i za nasze psy, i naszą planetę, i nasze koty, i misję marki Pettule.
I oczywiście misję marki Pettule. Kasiu, dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, Olaf.
Trzymajcie się na razie, cześć.